Automatyczne pismo i rysunek. Instrukcje i wskazówki. Prosper Szmurło. Artykuł ukazał się w kwartalniku Zagadnienia metapsychiczne. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Czyta Agnieszka Krzemień. Niektóre zdolności metapsychiczne nie są bynajmniej tak rzadkie, jak się to pozornie wydaje i wielu z nas może je posiadać, nic o tym nie wiedząc, gdyż nie zdarzyły się jeszcze okoliczności, przy których mogłyby się one przejawić. Do takich zdolności należy między innymi rysunek i pismo automatyczne. To jest wykonywane bezwiednie, aczkolwiek nie tracimy wtedy świadomości, jak to bywa w transie lub w głębszym śnie hipnotycznym albo magnetycznym. Dla ujawnienia owych, niezmiernie niekiedy ciekawych i cennych zdolności należy robić próby z samym sobą, a nie czekać biernie, aż przejawią się one samorzutnie, co może i nigdy nie nastąpić. Dla ułatwienia czytelnikom dokonywania takich prób postaramy się zamieszczać odpowiednie rady i wskazówki. Co do pisma lub rysunku automatycznego będą one następujące. Po pierwsze, usiądź codziennie na dziesięć dwadzieścia minut przy stole lub biurku, na którym powinien być uprzednio umieszczony, najlepiej na bibule, duży arkusz białego papieru, przymocowany pluskiewkami lub w inny sposób dla uniknięcia suwania się. Prawą ręką ująć, mniej więcej na środek, czarny, miękki ołówek i oprzeć go ostrzem pionowo na papierze. Nie za mocno jednak i nie za lekko, ale tak, jak przy pisaniu. Ręka podczas początkowych prób w żadnym wypadku nie powinna być o nie oparta. Jeżeli jednak potem sama opadnie lub zmieni pozycję, nie trzeba się temu sprzeciwiać. Po drugie, uwaga oraz wzrok osoby dokonującej prób powinny być odwrócone od papieru, ołówka i ręki i skierowane na coś innego, na przykład na czytaną wtedy książkę, słuchanie czyjegoś opowiadania, prowadzoną ożywioną rozmowę i tym podobne, choćby się odczuwało, iż ręka zaczęła już coś kreślić. Po trzecie, otrzymane rezultaty można obejrzeć tylko wtedy, gdy się poczuje silne zmęczenie lub gdy ręka, choć jeszcze niezmęczona, przestanie pisać, albo gdy cały arkusz zostanie już zapisany. W ostatnich wypadkach po przeczytaniu tekstu doświadczenie można kontynuować dalej. Dobrze jest czasami, jeżeli ktoś z obecnych śledzi za tym, ażeby nie pisało się wiersz na wierszu i w tym celu odpowiednio przesuwa papier lub ramię piszącego. Po czwarte, gdyby kilka prób nie dało żadnych rezultatów, można wtedy prosić kogoś ze znajomych o lekkie magnetyzowanie ręki trzymającej ołówek pociągami od ramienia ku palcom.
Dopomaga też niekiedy, jeżeli ktoś z obecnych dotyka piszącej ręki lub lekko kładzie swoją na jej przedramieniu, co czasem wywołuje pismo automatyczne, mogące być w tym wypadku nazwane indukowanym. Jeżeli u kogoś zdolności do pisania automatycznego już się dostatecznie rozwinęły, wskazane jest wtedy dokonywanie od czasu do czasu tego rodzaju prób. To jest z udziałem drugiej osoby, dla skonstatowania, czy i jaki wpływ wywrze to na pismo. Można też wtedy próbować pisma w ciemności lub lewą ręką oraz badać działanie nań słuchanej podczas doświadczenia takiej lub innej melodii. Ciekawe też byłoby zbadanie możliwego wpływu pory dnia lub roku, a także księżyca, koloru światła, aromatów. Po piąte, dla zobrazowania stopniowego rozwoju zdolności do pisma automatycznego pożądane jest numerowanie używanych do pisma arkuszy papieru, zaopatrywanych ich w daty oraz adnotacje, jak długo trwało doświadczenie, po ilu minutach od jego początku zaczęły się ruchy i inne uwagi. Po szóste, nie należy obawiać się zdarzającego się czasem zesztywnienia palców lub nawet całej piszącej ręki, gdyż minie ono samo po skończonym pisaniu lub rysowaniu bez żadnej szkody dla zdrowia i jest nawet pożądane, bo jakby neutralizuje zmęczenie, pozwala przez to na dłuższe doświadczenia i może być poniekąd uważane za jeden ze wskaźników medialności. Po siódme, wszystkie powyższe wskazówki dotyczą głównie prób początkowych, bo gdy się owa zdolność rozwinie, można trzymać rękę opartą normalnie, jak przy zwykłym pisaniu i śledzić za tym, co się pisze. Przebieg początkowych prób bywa zwykle następujący. Po kilku lub kilkunastu minutach zawieszona w powietrzu bez oparcia ręka zaczyna się męczyć, drgać, trzymany zaś przez nią ołówek kreśli na papierze jakieś kółka i esy floresy. Nie należy się tym zrażać, gdyż przy drugiej, trzeciej, piątej, niekiedy, zależnie od zdolności, a nawet przy trzydziestej próbie z nic nieznaczących zygzaków wyłania się jakaś litera, cyfra lub rysunek. Potem kilka liter, wyraz, całe zdania, niekiedy nawet były napisane automatycznie całe poematy, nowele i powieści. Te ostatnie oczywiście nie od razu, lecz w przeciągu szeregu dni, po godzinie lub parę dziennie. To samo mniej więcej dotyczy i rysunku automatycznego, który od nieudolnego, jakoby dziecinnego, może stopniowo dojść do artystycznego nawet u osób wcale świadomie nie umiejących rysować. Gdy u kogoś po szeregu prób pismo automatyczne należycie się rozwinie, wtedy warto przystąpić do analizy napisanej treści, która bywa bardzo różnorodna.
Czasem jest taka, jaką mógłby świadomie napisać dany osobnik, czasem przewyższa jego zdolności normalne, niekiedy zaś sprawia wrażenie, jakby była inspirowana przez zupełnie inną osobę. To samo można powiedzieć i o samym charakterze pisma automatycznego, który bywa bądź identyczny z charakterem piszącego, bądź mniej lub bardziej zmodyfikowany, bądź wreszcie zupełnie odmienny, niekiedy nawet łudząco podobny do pisma osoby zmarłej, nieznanej piszącemu. Przy pomocy pisma automatycznego otrzymuje się często odpowiedzi na zadane głośno lub myślowo pytania, rady, wskazówki, ostrzeżenia, przepowiednie zdarzeń przyszłych, komunikaty, niekiedy utwory literackie, wiersze, choćby dana osoba wcale zdolności poetyckich nie posiadała. Czasem zaś treść bywa dziwaczna, niezrozumiała i zupełnie nieoczekiwana. Do najciekawszych objawów należy zaliczyć pismo w językach mało znanych lub nawet wcale nieznanych piszącemu, archaiczny styl, jakby odzwierciedlający dawno minioną epokę, kreślenie znaków runicznych, hieroglificznych lub zaczerpniętych z alfabetów języków martwych, używanych w zamierzchłej przeszłości. Niekiedy wcale nawet nieistniejących, jakby stwarzanych przez samego piszącego. Jak to miało miejsce z Fryderyką Heuft, zwaną Jasnowidząca z Prévost, oraz z Heleną Smith z Szwajcarii, która pisała w języku rzekomo marsjańskim. U niektórych za pośrednictwem pisma automatycznego przejawia się jasnowidzenie w czasie i przestrzeni. W literaturze przytoczone są wypadki, gdy ktoś, jak na przykład Slade, pragnąc dowiedzieć się, gdzie na przykład znajduje się w danej chwili jakaś interesująca go osoba i co porabia, brał do ręki ołówek i automatycznie otrzymywał szczegółowe co do tego wskazówki, które po sprawdzeniu okazywały się zgodne z rzeczywistością. Widzimy więc, jak obfity, różnorodny i ciekawy materiał do badań może nam dać pismo automatyczne, mogące też mieć i cenne zastosowanie praktyczne, o ile za jego pośrednictwem ujawi się u kogoś wspomniane wyżej jasnowidzenie. Przytaczanie hipotez dla wyjaśnienia tej dziwnej zdolności i roztrząsanie kwestii, czy działa tu wyłącznie tylko zaświadomość piszącego, czy może też jakaś obca nań inteligencja, na przykład duch osoby zmarłej, nie wchodzą już w zakres niniejszego artykułu, celem którego jest tylko udzielenie pewnych rad praktycznych. U szeregu osób, którym poradziłem dokonywanie prób stosownie do wyżej przytoczonych wskazówek, wynik był dodatni. Jedna z nich nawet pisała pismem automatycznym w sześciu językach oraz kreśliła znaki podobne do pisma klinowego. Większości jednak brakło wytrwałości, żeby ową zdolność nadal w sobie rozwijać. Sądzę, że gdyby wszyscy, którzy przeczytają niniejszą instrukcję, rozpoczęli próby i mieli wytrwałość, wtedy znaczny z nich odsetek otrzymałby rezultat pozytywny.
Mam nadzieję, że osoby, które się tym zajmą, zechcą następnie zakomunikować do redakcji o ilości dokonanych prób, czasie ich trwania, wynikach, ewentualnie przyślą próbki swego automatycznego pisma lub rysunku.